Spotkałam dzisiaj dziwną osobę, dałam mu dziwną chorobę. Nie mam talentu do rapowania, a moje spodnie idą do prania. Widziałam dzisiaj menela na ulicy, dałam mu serek z piątnicy, 5 złotych z ucha wyciągnął dla mnie, a chwilę potem wykąpał się w wannie. Mówią, że jest zdrowy jak ryba. Nie wiem o tym, nie wiem o tym, ale chyba można zawsze spotkać go na ulicy, no i na niego można zawsze liczyć. Widziałam dzisiaj menela na ulicy, dałam mu serek z piątnicy, 5 złotych z ucha wyciągnął dla mnie, a chwilę potem wykąpał się w wannie. La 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 la, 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 la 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 la.